Każdy komentarz, każdy like, każda subskrypcja daje nam ogromną motywację do dalszej pracy. Dziękujemy, że jesteście z nami.
Witam serdecznie Państwa. Zacznę od informacji też dla ważnej dla polskiej publiczności związanej z decyzją prezydenta Stanów Zjednoczonych o nałożeniu ceł między innymi na produkty z Unii Europejskiej. Mówimy tutaj o eksporcie europejskim stali i, i aluminium. Dostałem wstępne raporty. Dziękuję panu ministrowi Paszykowi, pani minister Czarneckiej. Będziemy pogłębiać te analizy i to w, w najbliższych godzinach, nie dniach, tak żebyśmy mieli pełny obraz tych ewentualnych konsekwencji dla polskiego przemysłu. Polska i polskie firmy, my nie jesteśmy wielkimi eksporterami stali czy aluminium do, do Stanów Zjednoczonych, więc tutaj te liczby nie są zatrważające, delikatnie mówiąc. Natomiast jest, musimy zbadać też wpływ na, na przykład na ceny. Dużo eksportujemy wewnątrz Unii Europejskiej, jak to wpłynie na... No nie, nie muszę Państwu tłumaczyć, dlaczego ważna jest dla mnie pilna informacja i precyzyjna, ale za to, co już dostałem, dziękuję. Tylko tak dla wyjaśnienia, eksport do Stanów Zjednoczonych aluminium z Polski to jest czterysta jedenaście ton, a do innych krajów dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące ton, więc to daje wyobrażenie o, o proporcjach. Czyli nie, nie panikujemy, ale dobrze się przygotowujemy do ewentualnych konsekwencji tych, tych ceł. Proponowałem w czasie spotkania z szefową komisji jeszcze w Gdańsku, aby ewentualne reakcje na cła, bo spodziewaliśmy się tego przecież, ja nie, nie, nie ukrywam, że byłem świadomy tego, że prędzej czy później będziemy być może musieli szukać odpowiedzi na te kolejne nowe wyzwania, ale uważam, że powinniśmy jako Polska, jako Unia Europejska odpowiadać w sposób wyważony. Znaczy na pewno warto zrobić wszystko, żeby uniknąć, szczególnie wśród przyjaciół, niepotrzebnych wojen handlowych czy celnych, bo to zawsze przynosi negatywne konsekwencje dla producentów, dla konsumentów. To jest zawarte w komunikacie też szefowej Komisji Europejskiej. Prosiłem, żeby Komisja Europejska, chociaż polityka celna jest w gestii Komisji, Komisja mogłaby sama decyzję podejmować, ale ze względu też na wagę relacji ze Stanami Zjednoczonymi chciałbym, żeby, żeby, żeby wykorzystać każdą możliwość, aby, aby te relacje były jak najlepsze z oczywistych względów. Więc Potrzebne są tu konsultacje ze wszystkimi państwami członkowskimi. Wiem, że jutro się odbędą. Krzysztof, ty będziesz nas reprezentował i będziemy na pewno przy, przygotowywali jakąś odpowiednią, ale wyważoną i bez, bez niepotrzebnych emocji odpowiedź europejską. Dla mnie jest też ważne i dla nas wszystkich, żeby Unia Europejska zachowała się tutaj solidarnie. Znaczy, jakikolwiek to będzie kierunek, a musi być, tak jak powiedziałem, wyważony, to też ważne, żeby się wszyscy trzymali razem. W tych trudne czasy wymagają takiej pełnej, pełnej solidarności. I no będę prosił przed konsultacjami ministrów handlu, bo taka będzie formuła, o, o te kolejne informacje dotyczące bezpośrednich i pośrednich konsekwencji dla polskiego przemysłu. Także jutro jeszcze się spotkamy. I prosiłbym także was wszystkich o dokonanie też pilnego przeglądu dotyczącego waszych inicjatyw deregulacyjnych. Wiem, że na, na, na różnych etapach są prace w poszczególnych resortach, które wzięły już na siebie dużo wcześniej taką, ten ciężar pracy nad deregulacją. Wiem, jakie to jest trudne, jeśli chodzi o urzędników i polityków, którzy są przyzwyczajeni do regulacji, żeby odwrócić ten kierunek i starać się rzetelnie deregulować. W piątek będę, spotkam się po raz pierwszy z zespołem, który będzie pracował ze strony przedsiębiorców i menedżerów pod kierunkiem pana Rafała Brzoski, który się zdecydował przyjąć tą moją propozycję. Także w piątek w południe mielibyśmy pierwsze spotkanie i prosiłbym pana ministra Paszyka i pana ministra Myrchę, ponieważ będzie, będą tematy dotyczące twojego resortu, żebyście towarzyszyli mi w czasie tego spotkania. Będę też kontynuował rozmowy i od razu uprzedzam pana ministra Kulaska. Będę kontynuował rozmowy z naukowcami. Wczoraj po spotkaniu na giełdzie miałem tutaj w K P R M-ie grupę polskich naukowców i, i y, y, oni także mają bardzo interesujący pakiet deregulacyjny. I, i dlatego moja propozycja jest, abyśmy, ponieważ w piątek będę miał drugą część rozmów ze środowiskiem i bym prosił oczywiście pana ministra o, o obecność na tym spotkaniu. Dlatego proponuję, abyśmy tę racjonalną i, i spokojną propozycję na dzisiejsze posiedzenie dotyczącą Narodowego Centrum Nauki, żebyśmy przenieśli na kolejne posiedzenie rządu, bo chciałbym jednak, żebyśmy z nimi o tym serio porozmawiali. Na, na pewno będzie dla nich To dobra propozycja, ale, ale wolałbym, żeby wszyscy czuli, że są poważnie potraktowani. Także prosiłbym wszystkie resorty bez wyjątku o przekazanie mi do, do szybkiego przeglądu to, co uważacie za inicjatywy deregulacyjne i będziemy starali się z tego zrobić strumień działań szybkich i skoordynowanych i jestem pewny odważniejszych niż do tej pory, no bo tak naprawdę to też jest ta gra o czas niezbędna, żebyśmy, żebyśmy to zrobili możliwie szybko. I ten kontekst międzynarodowy ma tutaj też znaczenie. Znaczy, jeśli chcemy, żeby Europa skutecznie się deregulowała, to musimy zacząć od siebie, no bo bez tego to nie pojedzie. I, a ponieważ rzeczywiście w Europie wszyscy na nas patrzą, więc jeśli pokażemy, że my jesteśmy gotowi także do rekomendacji co do prawa europejskiego, bo temu też będzie służyła ta praca, to to pojedzie z górki i jestem przekonany, że polska prezydencja będzie zapamiętana jako historyczna też z tego względu, że nadamy impet właściwy tej, tej, tej deregulacji. Także proszę, niezależnie od tego, na jakim etapie macie swoje prace, dajcie wszystko mi do, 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 do przeglądu. To tyle, jeśli chodzi o tę część publiczną i byśmy przeszli, pozwolicie, do porządku obrad.